Kop sobie ogrodnik na zap... Dziury zapomnienia. Sobie też także kopię tu. E,
Proszę pana, ja dwa tygodnie czekam na hydraulika. Mało. Zgłaszałem usterki w stolarce. I nic. A ja płacę. Ja ciężkie pieniądze płacę za to mieszkanie. A jeżeli administracja nie potrafi mi nawet zreperować kranu, to niech mi pozwoli przynajmniej spokojnie czekać na fachowca. Do widzenia panu.
Rozum i łopata, rozum kopię tu. Nie mam o... E, ochoty. No.
Widzisz pan te odciski? No, to od łopaty. Całe życie łopatą robię i z tego żyję. No. A społecznie to ja mogę panu zaśpiewać w tym pańskim teatrze, a nie kopać.
One hundred. One hundred dwa. One hundred trzy.
A kto to ze mną skonsultował? Nikt. Wszyscy powinni móc się wypowiedzieć, zanim zagna się ich do roboty. A tak, to ja pieprzę.
Cholera. Co tu się dzieje? A, rozumiem. Murzyn zrobił swoje.